Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moimi gośćmi dzisiaj w The Richardson Talk są Marcin Halski i Paweł Piszczek,
Witam.
Dzień dobry.
czyli Mott Coffee Company. I tak dobrze się Państwo domyślają, będziemy mówili o kawie.
Dokładnie.
Tak.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
No właśnie, panowie, kawa, najprostszy trunek, znany od wieków.
Mm.
Każdy pije jakąś kawę i nagle okazuje się, że kawa kawie nierówna. Jak się zaczęło Mott Coffee Company?
Oj, tak.
Skąd ten pomysł?
Pomysł na Mott Coffee Company pojawił się u właściciela, pana Marka Wałka, Polaka mieszkającego w Kanadzie, który miał wiele sukcesów już w branży budowlanej, metalurgicznej.
Mhm. A, czyli w ogóle niezwiązany z kawą?
Nie, w ogóle nie związanej z kawą, natomiast był od wielu lat takim freakiem kawowym, po prostu całkowicie zbzikowanym na punkcie kawy.
Pasjonatem.
I stwierdził w pewnym momencie, że wie tyle o kawie, że chce to, właściwie misją jest to, żeby promować dobrą kawę tutaj w Polsce i nie tylko w Polsce.
Mhm.
Dlatego, że od wielu lat mamy tą tradycję picia kawy takiej średniej jakości. Byliśmy przyzwyczajeni przez całe lata kupować kawę najtańszą w supermarkecie. Natomiast świat kawy jest bardzo bogaty, prawda? To jest...
I fajnie by było mieć do niego dostęp. I wtedy właśnie wchodzicie wy, cali na biało.
Fajnie by było mieć do niego dostęp. Tak, <laughs> tak.
Tak, dokładnie. Bardzo dużo podróżował po Ameryce Środkowej głównie, żeby właśnie wyszukać takiej kawy, która jest oryginalna, jest bardzo wyróżniająca się na tle takich smakiem i tak, dokładnie.
Mhm. Smakiem, innymi walorami i też pewnie paleniem, prawda? Bo to palenie kawy też jest ważne.
I palenie jest bardzo ważne, tak, oczywiście.
Mhm. I jak trafił na was, a wy na niego?
No
Zostaliśmy poleceni, można powiedzieć,
tak.
Mhm.
i od razu zaiskrzyło między nami biznesowo i po prostu stwierdziliśmy wspólnie, że chcemy współpracować razem, dlatego że i temat jest bardzo ciekawy i po prostu cała charyzma też pana Marka, no tutaj to jest naprawdę charyzmatyczny człowiek, także
Okej. Mhm. Czyli przyjęliście wezwanie.
Przyjęliśmy wyzwanie, zwłaszcza że
przyjęliśmy wyzwanie, tak.
Mhm.
my też bardzo kawę lubimy, także.
No właśnie. I tak powstało Mott Coffee Company. Od czego wy zaczęliście, od czego zaczął pan Marek? Gdzie trzeba szukać, żeby się czegoś o kawie dowiedzieć?
Znaczy Mott Coffee Company powstało trochę wcześniej, myśmy dołączyli już do tego projektu, także myślę, że jakieś 2 lata wcześniej już zaczęło się od małej kawiarni w Warszawie, w Rzeszowie i Tarnowie, a potem powstał pomysł na to, żeby jednak w szerszej publiczności można było dać spróbować tej lepszej kawy i dlatego
Mhm. Mhm. Mhm.
Właśnie szukał takich ludzi jak my, którzy mu pomogą dotrzeć do dużo większej liczby osób.
Mhm. I w tej chwili jak to wygląda? Z czego się składa ta firma?
Z palarni, która jest naprawdę świetnie wyposażona, jest na bardzo wysokim poziomie i technicznym, i jeśli chodzi też o ekipę, która tam pracuje.
Mhm.
No i z dwóch kawiarni w tym momencie, która jedna jest w Tarnowie, a druga jest w Rzeszowie, w całym centrum.
Bo jesteście z Tarnowa i tam
Tak.
Tak.
działacie na co dzień. No dobrze, ale skąd kawa?
Kawa właśnie zaczęła się tak, że Marek jest prawdziwym freakiem kawowym. On uwielbia testować smaki, wyszukiwać jakieś nowe smaki. Też ostatnio nawet pojawiła się taka kawa fermentowana, która praktycznie to jest nowość na świecie i zaczynają dopiero plantatorzy taką kawę produkować.
Mhm.
On do niej dotarł już wcześniej i zaczął właśnie <laughs> poszukiwać, jakby można było też taką kawę tutaj do Polski sprowadzić.
Mhm. Dobrze, ale Marcin, jeszcze raz pytam, skąd kawa?
I skąd kawa? <laughs> Myślę z tego właśnie, z tego uwielbienia do kawy, nie?
Dobrze, ale skąd kawa geograficznie?
A, geograficznie.
Geograficznie zdecydowanie jest Ameryka Środkowa. Oczywiście jest wiele miejsc na świecie, gdzie jest świetna kawa, natomiast ogólnie nie Europa.
Okej. Nie Europa.
Nie mamy niestety takiego klimatu,
Mhm.
Nie, niestety się nie udaje.
który by na to pozwalał. Natomiast kawa z Ameryki Środkowej jest uważana przez wielu smakoszy za najlepszą, nie tylko ze względu na warunki geograficzne, bo wiadomo, w Afryce też mamy dobre, w Azji, natomiast tam to traktowanie kawy jest no, specjalne, można powiedzieć, takie z dużo większą
Okej.
Estymą i szacun.
estymą, tak, i szacunkiem tą kawę się tam traktuje. Ludzie, którzy są właścicielami plantacji, oni również pracują na tej roli. To nie jest tak, że po prostu tam pracowników tylko przeganiają z miejsca na miejsce, tylko to są ludzie tacy, którzy naprawdę kochają też to pole i kochają tą kawę, która tam rośnie, więc to
Mhm. Mhm. Czyli możemy powiedzieć, że Mott Coffee Company ma swoją własną plantację kawy?
Tak, od pół roku
zdecydowanie tak.
Okej.
jesteśmy właścicielami ziemi w Kostaryce, na której ponad 100 hektarów, na której są już wyhodowane duże krzewy, już zbiory można po prostu normalnie dokonywać i mamy swoją kawę z własnej plantacji, nie kupowaną, nie ściąganą, nie bez pośredników.
Mhm. Mhm.
Sami ją możemy procesować, więc możemy mieć wpływ na to, jakie będą smaki, jak będzie jakość tej kawy, prawda?
I że będzie również powtarzalność, bo to też trzeba powiedzieć, że kupując kawę na przykład Santosa z Brazylii, on za każdym razem może być inny, bo za każdym razem jest z innej plantacji. Mimo że jest z jednego miejsca, jakby z jednego regionu, który uprawia tą kawę. Natomiast tutaj jest kawa, ona oczywiście będzie się również troszeczkę różnić, bo każdy rok może być inny, inna pogoda może być.
Natomiast inne nawodnienie, inne opady. Natomiast generalnie to jest kawa bardzo powtarzalna, zawsze w tej samej wysokiej jakości.
Mhm.
No i w tym momencie jeszcze są prowadzone takie prace, żeby znacznie ulepszyć jeszcze to, co było, bo ambicje pana Marka są takie, że to ma być jedna z najlepszych w Kostaryce. A dość powiedzieć, że w Kostaryce są ogólnie jedne z najlepszych kaw na świecie.
Uważane na świecie, że
Że są jedne z najlepszych.
Jedne z najlepszych, tak.
jak nie najlepsze, nie?
Słuchajcie, przychodzi mi do głowy skojarzenie z winnymi gronami i z winnicami, prawda?
Troszeczkę tak.
Tak.
Ten rok jest udany, ten rocznik jest dobry,
Tak, tak.
Bardzo podobnie jest to duże.
ten tutaj było może za dużo słońca, za duża susza, prawda?
Tak, tak, tak.
Albo za dużo wody.
Dokładnie tak. Mhm.
I pewnie z kawą jest podobnie, prawda?
Bardzo podobnie, tak.
Czyli chodzi o wyrobienie takiego złotego standardu, żeby upewnić się, że jakość taka, powiedzmy,
Mhm. Tak.
Tak.
wysoka jest ta sama co roku
I
Tak.
i powtarzalna.
powtarzalna, tak. Dokładnie.
Tak, i tu jest oczywiście ważne też, kiedy się zbiera, bo owoce nie dojrzewają. No trzeba powiedzieć, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że kawa to jest owoc coś takiego jak czereśnia i jak
Jak wiśnia.
Mhm.
wiśnia bardziej może. I w środku są dwie pesteczki, które to są nasze ziarenka kawy.
Aha.
Mhm.
I
Tyle, że miąższu mają dużo mniej niż wiśnia, bo jest taka tylko mała otoczka miąższu.
tak, jakby otoczka taka tylko.
Okay.
Ale też sposób zbierania ma bardzo duże znaczenie, dlatego że kawa nie dojrzewa w jednym momencie. Najpierw trzeba zebrać pierwszy raz, potem drugi raz, potem trzeci, żeby wszystkie były dokładnie w tej samej fazie wzrostu, w tej samej fazie dojrzałości.
Tak.
I dopiero potem następuje wypalenie tej kawy, tak?
Tak, dopiero później, wypalenie to jest jeszcze później, natomiast jeśli one są dokładnie w tym samej fazie, no to one się później też ładnie wypalają. Bo jeśli mamy na przykład te plantacje takie, powiedzmy, przemysłowe, no to tam wiadomo, wjeżdża kombajn, tam są tysiące hektarów, jak w Brazylii na przykład, no i zbierają wszystko, co jest, więc potem
Mhm.
Wszystko
wrzucamy to do pieca i się okazuje, że jedne są bardziej wypalone, inne mniej, bo one są w innej fazie wzrostu, dojrzewania.
w innej fazie dojrzewania. Mhm.
Dlatego tak,
A na tej polskiej plantacji w Kostaryce będą zbierane trzykrotnie ziarna.
3, może nawet 4, zależy jak tam będzie ta faza wzrostu następować, bo to też w każdym roku jest troszeczkę inaczej, ale mamy gwarancję nawet dlatego, że ukształtowanie terenu jest takie, że żaden kombajn tam nie wjedzie, więc muszą ludzie zbierać i
Mhm.
od A do Z ręcznie.
wybierać ręcznie, tak.
Ręcznie, tak? Bo to jest 100 hektarów, ale rozumiem, no takiego pagórkowatego
Strasznie pagórka,
Pagórka Batowy, tak.
terenu.
To jest, tak, to jest w rejonie Turrialba w prowincji Cartago, to jest
wulkaniczne gleby, także
Mhm.
już, tak powiedzmy, w centrum, troszeczkę bardziej na południe, dosłownie za górą jest Park Narodowy, więc właściwie na plantacji jest jak w Parku Narodowym. I ten Park Narodowy już do Panamy samej sięga, także no, wygląda to niesamowicie, niesamowicie, tak.
Brzmi to fascynująco. Byliście tam?
Jeszcze nie,
jeszcze nie, ale
Okej.
dlatego że to jest co dopiero,
dopiero co kupione, ale
Mhm.
ale się wybieramy.
tak, na pewno będziemy i też są plany takie, żeby tam też zapraszać naszych klientów, żeby mogli sobie na przykład na krótki wypoczynek do nas zajrzeć i zobaczyć, jak ta kawa jest produkowana.
Mhm. Jak to wygląda?
Tak.
To jeszcze tylko dopytam technicznie. Zbiera się owoce czy ziarna?
Zbiera się owoce, następnie owoc
Okej.
Jest poddawany tak zwanemu procesowaniu i są różne rodzaje procesowania.
Mhm.
Od takiego, że cały owoc suszy się na stołach afrykańskich na słońcu albo w piecu, bo przy dużych takich plantacjach jak w Brazylii, no to wrzucają wszystko do pieca, to się tam kręci, kręci, kręci,
Mhm.
No właśnie,
suszy
I wysusza.
bo
Mhm.
i wysuszy.
większość kawy na świecie, którą kupujemy w supermarketach czy gdziekolwiek, jest procesowana w taki sposób, że jest zbierana, od razu owoc jest oddzielany pod ciśnieniem wodnym
Wody.
Mhm.
i to idzie od razu do pieca, żeby to wysuszyć i już i na statek, i tyle, i tyle.
I okej.
Natomiast tutaj mamy możliwość, zresztą w Mott Coffee mamy już od dawna, nawet jeszcze zanim zakupiliśmy plantację, to już mieliśmy też te kawy najwyższej jakości speciality, które są procesowane troszeczkę w inny sposób. Tą kawę się zbiera, zostawia się z całym owocem, znaczy tam są różne możliwości, albo troszeczkę.
Czy różne możliwości, bo tak jak tutaj mamy właśnie kawy, to są różne procesy.
Mhm.
Ten zielony to jest właśnie z całym owocem, czerwony jest ściągnięta skórka i zostawiony miąższ, a są jeszcze takie, które są tylko samo ziarno się suszy.
Mhm. Bo czy ja dobrze rozumiem, że Mott Coffee Company zajmuje się wyłącznie tą kawą specialty, tak? Czyli tą najwyższej jakości.
Z naszej plantacji jest tylko speciality, natomiast też mamy też i zaprzyjaźnienie, dlatego że pan Marek, on bywał w wielu plantacjach, czy na przykład w Ameryce Południowej też, i też większość tej kawy to jest sprowadzana w taki sposób bezpośredni, jakby bez pośredników, więc też mamy dostęp do kawy, dobrej kawy, która nie jest kawą speciality, choć jest również bardzo wysokiej jakości.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o samą naszą plantację, no to jest kawa tylko speciality, tak.
No dobrze, to powiedzmy, że są zebrane już nasze owoce, z nich te ziarna wyłuskane w ten czy inny sposób, czy naturalny, czy bardziej taki powiedzmy forsowny.
Mechaniczny.
Gdzie następuje palenie kawy?
Wspomnę o tym, że one są suszone 2 tygodnie, czyli to jest wszystko bio, wszystko ekologicznie,
Tak.
Też te ziarna naciągają z tego miąższu jeszcze te smaki właśnie, bo tak to kawa jest bardzo, może mieć bardzo płaski smak, jeżeli się
wszystko ręcznie i naciągają tym.
Jasne.
od razu oddzieli od tego miąższu i od razu przeznaczy do suszenia i później do worków zielone ziarno i następnie leci gdzieś tam, gdzie ktoś kupuje, jakaś palarnia i palarnia wypala już dopiero wtedy ziarno.
Okej. Mhm.
Ja bym jeszcze tutaj wspomniał o tym, czym się różni taka prawdziwa kawa speciality na przykład od nas, od normalnej kawy, że ona jeszcze, jak jest już wysuszona pod słońcem, ona jest jeszcze pakowana nie tylko w worek jutowy, tylko jeszcze w specjalną membranę do środka, także ona wtedy jest zabezpieczona przed dodatkowymi jakimiś niepożądanymi smakami
I zapachem
Czy zapachami,
ze statku na przykład,
ze statku.
które wchodzą, tak?
czy
Mhm.
Przed pleśnią, grzybami
wilgocią i tak,
Mhm.
i tym wszystkim.
więc to jest też duża różnica jeszcze nawet w transporcie.
Ale ona płynie do Polski palona już, czy jeszcze nie?
Nie, zielone
Nie, zielona.
Nie, czyli
ziarno.
Mhm.
zielona. Okej, bo mamy, Mott Coffee Company ma swoją palarnię?
Tak,
Tak,
Oczywiście.
oczywiście. <laughs>
oczywiście.
<laughs>
Mamy bardzo fajnego, doświadczonego roastera, Tomka Wałka, który też jest bardzo zajawiony tym wszystkim i różne sposoby wypalania testuje, tak żeby jak najwięcej właśnie tych smaków też później w każdej filiżance można było odkryć.
Mhm. Mhm. Roaster to się nazywa, tak? Ktoś, kto się zajmuje wypalaniem kawy.
Tak, roasted. <laughs> Wypalanie.
A jak palicie? Trochę czy mocno?
Kawy speciality nie powinno się wypalać na ciemne stopnie, tylko na takie średnie.
Okej.
Natomiast te inne kawy to można wypalać na ten. My palimy taki trzeci stopień, czyli jest to takie jasno-brązowe ziarno z lekką taką satynową powłoką.
Mhm. Mhm.
No i tak właśnie się wypala, żeby właśnie więcej tych smaków różnych, niegoryczkowych odkrywać, bo im bardziej wypalone ziarno, tym więcej tej goryczki się znajdzie.
Jasne.
Mamy też w ofercie taką oczywiście kawę typowe włoskie espresso, oczywiście.
Jeżeli ktoś sobie życzy, mocno palone.
<laughs> Oczywiście, oczywiście. Tak.
Czy ja mogę kupić kawę z Mott Coffee Company?
Tak, oczywiście.
Oczywiście.
Gdzie, jak? W internecie?
W internecie mamy nasz sklep mottcoffee.com, gdzie zapraszamy wszystkich właśnie, żeby <laughs> mogli sobie popróbować innych kaw, bo nie każdemu też musi smakować taka mniej wypalona.
Mhm. Mhm.
Jak ktoś jest przyzwyczajony do takich gorzkich smaków, to tak, jak pije, jak
Pewnie też zależy, jak pije, prawda? Czy sobie sam
Jak
przygotowuje.
mieli, jak przygotowuje tę kawę, czy to jest tak
przygotowywuję. Mhm, dokładnie, dokładnie.
Wszystko ma.
zwana kawa po turecku, co jeszcze niektórzy pamiętamy,
Tak,
Tak.
czy to jest ekspres przelewowy na przykład,
tak, tak.
Tak.
chyba w Polsce mniej popularny, ale jednak, prawda?
Ale coraz, coraz częściej się staje.
Czy to jest ten ekspres ciśnieniowy, który ja osobiście preferuję?
Mhm. Tak.
Tak.
Nie wiem, czy to jest dobry sposób picia kawy, czy
Nie,
Znaczy te
nie.
nie idealne, natomiast no, wiadomo, że jeśli chodzi o szybkość przygotowania i w porównaniu do jakości, no to jest to jak najbardziej prawidłowy <laughs> sposób.
automatyczne, tak, prawidłowy, ale wtedy troszeczkę tych smaków się pozbywamy, nie? W takim ekspresie.
Mhm.
Więc.
Ale ja, szczerze mówiąc, rano czasami lubię sobie zaparzyć po prostu po turecku kawę,
Tak jak
Mhm.
tak. Tak jak dawniej, tak.
nasze babcie.
<laughs>
Tak, jak nasze babci.
<laughs> Posłuchajcie panowie, widzę, że jesteście mocno wkręceni w temat.
Tak.
Ja już się sama bardzo dużo dowiedziałam.
Mhm.
Czego wam życzyć?
No, żeby więcej <laughs> ludzi mogło spróbować naszej kawy i sobie ocenić, czy to jest dla nich fajny smak, czy może nie, ale myślę, że ktoś, kto spróbuje, to poczuje tą jakość i
Mhm.
Myślę, że jak ktoś zacznie pić dobrą kawę, to naprawdę trudno jest już wrócić do takiej normalnej,
Do takiej byle jakiej,
tak,
marketowej, tak,
prawda?
dokładnie.
naprawdę, tak.
Czyli powinniśmy tak naprawdę apelować o takie zwiększenie świadomości tego, co to znaczy dobra kawa.
Tak, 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 dokładnie.
Tak.
To może to jednocześnie są dobre życzenia dla was?
Tak, dziękujemy.
Tak, myślę, że to już to cały czas i to dość szybko rośnie już też nawet w Polsce, ta świadomość dobrej kawy, bo coraz więcej ludzi chce tak naprawdę próbować dobrą kawę, widzi różnicę.
Mhm, mhm.
Także to jest naprawdę, no i to jest fascynujący temat, także to jest, jak się można w to wkręcić, no to jest też fascynująca rzecz, żeby przetestować kawę z Afryki, z Ameryki Południowej w takim procesie, w takim.
No, tak. Jakie różnice są.
I to są duże różnice, prawda? Także to jest...
Mhm.
Myślę, że ta rozmowa mogłaby trwać jeszcze godzinę. Na <laughs> razie trzymam kciuki za Mott Coffee Company,
<laughs> Dziękujemy
Dziękujemy.
Marcin, Paweł, a to
bardzo.
Dziękujemy.
jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.